Event wielkanocny z CaseDrop kropka E U. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
Siemanko, z tej strony pRedator. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie nowe skrzyneczki, a po wejściu w pierwszy link w opisie zgarniacie sobie darmową skrzyneczkę, także polecam. No i co, na stronkę wleciał widzowie świeży evencik, nowiutki, w którym też macie do wygrania trzydzieści tysięcy złotych. Na przykład tutaj za czterdzieste ósme miejsce macie kałaszka Jaguara, więc myślę, że opłaca się brać udział. No i co, jak zawsze za lajki powiedzmy macie tutaj zdrapki. Mamy emeczkę bazyliszek, gloczka, kolejnego gloczka, no i petkę Franklin w minimalce, więc fajnie poleciało. Później mamy tutaj, tak jak wcześniej można powiedzieć, koszyk skinów. Dajmy sobie tysiąc, odbierz skina dla siebie, możecie też wysłać znajomemu takiego skina, jeśli dacie jego link do profilu Steam. No i na końcu sobie przejdziemy jeszcze do M O i Party. No to jesteśmy Umpika, rewolwer, no jeszcze sobie w sumie możemy pootwierać trochę te karty jakby z levelami, tak jak na wcześniejszym evencie było. Jeszcze nas stać, tutaj mamy M P siedem Urban Hazard, także fajnie poleciało. Mamy jeszcze, jeszcze tutaj tysiąc pięćset, więc walniemy sobie jeszcze to, to. No i te pięćset sobie lajków sobie zostawimy. Także na początek lecimy ze skrzyneczką Imprezowi za szesnaście dziewięćdziesiąt, walnimy trzy za pięćdziesiąt złotych siedemdziesiąt groszy. No kostka może tutaj polecieć jak najbardziej, więc zobaczymy, jak to będzie. Ok, mamy dwa Famasy i Glocka za dwadzieścia cztery, także połowa się zwróciła. Spróbujmy jeszcze raz za pięć dyszek. A zobaczymy, co teraz nam poleci. No jakby taka kostka poleciała, to był poprzęp, ale mamy kałaszka. Czy teraz ma, na pewno odda. No złotóweczka na w sumie trzydzieści groszy na plus. Także na to skrzyneczka taka przeciętna. Teraz sobie przejdziemy na arbuzika. Nieco tańsza skrzyneczka, także otwieramy pięć, siedemnaście złotych. Najlepszy skin to jest kałaszek Neon Rider. No my dostajemy w sumie taki średni dropik, ale też nie jest najgorzej, dwadzieścia osiem złotych. W sumie tak na plus wyszliśmy. Walniemy sobie jeszcze dwie takie za sześć osiemdziesiąt. Zobaczymy, co nam tutaj da skrzyneczka. No prawie kałaszek, to mamy C Z i beretki. <clears throat> dwa osiemdziesiąt, więc cztery złote na minus. Następnie sobie przechodzimy do skrzyneczki piłeczka. sześć dziewięćdziesiąt, więc walniemy sobie trzy, dwadzieścia złotych siedemdziesiąt groszy. No tutaj najlepszy skinek do wydropienia to jest kałaszek D M P S. A my dostajemy niestety dwa takie i emeczkę flashback. Za kwotę osiem trzydzieści trzy, mamy jeszcze tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, więc spróbujmy jeszcze raz skrzyneczkę piłeczki.
Zobaczymy, co nam da kolejny raz. No i znowu dostajemy w sumie dwa teki, tylko za to dostajemy też uspa. O, tu skrzyneczka ta piłeczki nie za bardzo oddaje. Przejdźmy sobie do Solenizanta. Tutaj już trzydzieści siedem złotych, także walniemy sobie dwie, siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Bo tutaj najlepszy skinek A W P Asiimov, aby jakiś czerwony siadł. No kurde, szkoda, że nie sia-, nie stało, nie stanęło tu. Dostajemy czterdzieści osiem złotych, mamy jeszcze sto sześćdziesiąt. Jeszcze zobaczę, dobra, to kosztuje sto trzydzieści cztery, także jeszcze jedną sobie walniemy. Wyżej jeszcze coś z ekwipunku sprzedamy, żeby otworzyć sobie jeszcze tą najdroższą. Ok, mamy P dziewięćdziesiąt Asiimov. dwadzieścia jeden złotych. Ok, tutaj na minus, ale sprzedamy sobie do P dziewięćdziesiąt. No i przechodzimy do skrzyneczki najdroższej, czyli Zakochaniec sto trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. Najlepszy skinek to jest A W P Fade. Zobaczmy, ile jest procent na tą A W P Fade. Nie za dużo. No zero przecinek zero dziesięć procent, także nie za dużo. Jeśli w sumie aż tak duży balans nie mamy, także otworzymy sobie jedną skrzyneczkę. No ja myślę, że poleci kosa. Mówię, oby poleciała kosa, zobaczymy, co z tego będzie, widzowie. No i dostaliśmy emeczkę <clears throat> M cztery cztery Neo Noir, a cztery dyszki, także zostało nam jeszcze osiem złotych. Więc otwórzmy sobie jeszcze na końcu piłeczkę za sześć dziewięćdziesiąt. Ok, i z sześciu dziewięćdziesiąt dostajemy T K. A widzę, że w słabym stanie, więc chyba z dwa złote będzie. No trzy trzydzieści siedem w StatTraku. Ok, tutaj mamy dwieście czterdzieści dwa złote. No trochę na minus jesteśmy, bo mieliśmy czterysta tam z hakiem. Także co, te najtańsze skinki walniemy raz dziesięć. Na pięć siedem prawa strona zostawiamy. No już myślałem, że siądzie, ale w sumie nie było aż tak daleko, było blisko nawet. A te skinki polecimy sobie do dwóch złotych, już razy pięć. Na przykład na W P Fever Dream, w StatTraku, lewa strona. Ok, tu nam upgrade'ik, a nie, dobra, już myślałem, że siedzi, ale było też w sumie blisko. No i co, to już są droższe skinki, ponad dwa złote, więc ja już sobie walniemy razy dwa. Loczek wokół, minimal wear, lewa strona. Tutaj nam upgrade'ik siedzi, także dwadzieścia siedem złotych. Więc pokrzem totalny, taka walniemy sobie tak pojedynczo raz dziesięć. Gloczka Water Elementala w Factory New, lewą stronę zostawiamy. I tu już niestety nie doleci, chociaż też nie było aż tak daleko. Bo spore szanse mieliśmy dwa teki, Wingshota, Petkę i Bizona walniemy na raz dwa. Emeczka Lighted Glass, to traku, prawa strona. No i tu już chyba, chociaż nie dobrze zakręciło. Myślałem, że za szybko nie siądzie, ale siadło na szczęście. Teraz polećmy Uspika, dwa Famasy, Emeczka Bazyliszek, Emeczka Atomikalo i lewa strona.
No już tu chyba za szybko, chociaż no nie. Niestety nie siadło, ok. Tutaj mamy jakieś dwie stówki, dwieście dwadzieścia jeden, ok. No tak, z tych dwóch skinków poleciałbym razy pięć. Kałaszek Jaguar Minimal Wear, lewa strona. Ok, widzowie, siedzi nam upgrade'ik, także no. Dobrą decyzję podjęliśmy. Mamy dwie wupki na półtora. A U G Chameleon w StatTraku Battle Scar, prawa strona. Aż widzowie razy pięć nam siadło, ale na półtora już nie siadło. No dobra, szkoda. dwieście siedemdziesiąt złotych, ok. Spróbujmy gloczka może na... Gloczka i kałaszka walnijmy może na kostkę, to taki bardziej ryzykowny upgrade będzie. dwieście sześćdziesiąt Good Night Forest D D P dwadzieścia procent. Dokładamy sobie tu widzowie to dwa złote. Złoty sześćdziesiąt powiedzmy dokładamy. Dajemy stronę lewą, no jeśli nam to siądzie, to będzie pokczam totalny. No ale się w sumie nie zapowiada, bo nie siadło. Spróbujmy teraz emeczka no no i razy dwa. Emeczka Mecha Industries w StatTraku, lewa strona zostawiamy. No i to w sumie był błąd, że ją zostawiliśmy. Ok, mamy tutaj łącznie sto sześćdziesiąt siedem złotych. No na półtorej w sumie nawet mamy kostkę za dwieście dwadzieścia pięć. No dobra widzowie, zaryzykujmy. Fast mod, lewa strona. No i aby to siadło widzowie. Dobrze, siedzi, mamy dwieście dwadzieścia pięć złotych. Także no co, już chyba raczej będziemy kończyć widzowie, także no, dzięki za oglądanie. No i co, do następnego, siemano.